Witajcie, jestem Rex i dzisiaj Snexio mi kazał wejść do dziury w Minecrafcie. A i link do jego kanału <laughs> macie w opisie. Jak to w ogóle brzmi? Dobra, wchodzę do dziury.
Siema.
Ja się ciebie boję, człowieku.
Poczekaj, od razu dam ci jedno. <laughs>
A ty w ogóle jesteś człowiekiem, czy jakimś czymś czarnym? No bo masz takiego czarnego skina.
No, jestem takim dziwnym królem. Jestem królem.
Dobra, to już gorszy niż człowiek.
Ciebie.
Dobra, co mi chciałeś takiego pokazać w tej dziurze?
Poczekaj.
Co ty tam się ci tak świeci?
A, dobra, patrz. Lepiej? Teraz tak, ustalamy. Jeden zombie to jest 10 zł i cały czas podwyższasz ilość zombie. Jeszcze podam ci komendę, żeby clearnąć mi eku, żeby nie było. Wpisz clear snexio. A jakby usuń takie.
Ale z ciebie jest haker, usunąłeś czata, tam było napisane dla Snexio efekt siła, coś tam, jakiś milion.
Nie, nie, sam to zrobiłeś.
Ale, o Jezu, ale mnie oszukałeś. To wypij mleko na moich oczach.
Ale nie mam, musimy rzucić.
Dobra. Już ci daję. Jak mnie teraz zbanujesz na serwerze, to się zdenerwuję.
Och, ale to teraz weź mi światło daj. Bo nic nie widzę. Rzuć mi potką najlepiej. Nie chce mi się pić.
Czy?
Halo, gdzie jesteś? Ej, gdzie jesteś?
Wyrzucono przez operatora, coś o tym wiesz, Snexio?
Co? Nie. Chyba ci się Minecraft zlogował. Dobra, wchodź, gramy.
A co mi chciałeś pokazać?
Musisz, jeden zombie to jest 1 złoty. Musisz mi coraz więcej zombie dawać. Dawaj po jednym. Najpierw jeden, potem dwa. I patrz.
A może nie, inaczej.
No.
Jeden zombie, 10 zabitych zombie, to jedna łapka w górę pod tym filmem. I zobaczymy, ile łapek w górę widzowie muszą zostawić pod tym filmem.
Dobra.
Jak dla mnie to jest super kozak.
Dobra, dawaj.
Dobra, pierwszy zombie. Zobaczymy, czy damy. Raz, dwa, trzy. Dlaczego na hita ich zabijasz?
No dawaj, rób dalej.
Dobra, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Nie na dungeon. Ile już tych łapek?
To się wypika. <laughs> Dobra. Pierwsze 10 zombie zabitych. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Jeden mały teraz był, już było niebezpiecznie w pewnym momencie.
Ile masz HP, powiedz?
Czekaj, muszę powiedzieć. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8,5 serduszka.
Dużo. Raz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
A potem, a pod koniec chodź na klepę. A pod koniec chodź na klepę, bo mam pół serduszka.
Ty masz już 3 łapki w górę, widzowie muszą pod tym odcinkiem zostawić.
Ej, już mam tylko 4 hapsy. Teraz dawaj, czekaj, wpiszę ci survivala.
Nie, jeszcze więcej. Nie no, niech widzowie zostawią więcej łapek.
Nie, już nie, już nie. I chodź na klepa. 3, 4.
Ja się ciebie boję. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Dobra.
Zostawcie 3 łapki w górę pod tym filmem, elo.